Trzęsak pomarańczowo-żółty, albo gatunek do niego bardzo podobny. Piękne trzęsaczki, galaretowate takie. Piękny egzemplarz, patrzcie. W zimowym, grudniowym słońcu. Przepiękny. Już był film, ale no trudno się powstrzymać, żeby nie sfotografować. Tam już jeden został do koszyka włożony. I ten grzybek będzie po prostu wrzucony do garnka. Można do rosołu dodać, ładnie zabarwia rosół taki grzyb. Ja to do wywaru grzybowego dodam. Ja w smaku lubię takie uszakowate grzyby galaretkowate. Także smacznego, moi drodzy, smacznego. Piękny trzęsak. Patrzcie jeszcze. Nacieszcie oczy.